Zadanie trzydzieste drugie za cztery punkty. Ciąg arytmetyczny A N jest określony dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej jeden. Różnica tego ciągu r równa się minus cztery, czyli r równa się minus cztery. A średnia arytmetyczna, arytmetyczna początkowych sześciu wyrazów tego ciągu mm, jest równa szesnaście. Podpunkt A. Oblicz pierwszy wyraz tego ciągu. Czyli tak, co to znaczy? Średnią arytmetyczną początkowych sześciu wyrazów. Średnia arytmetyczna, czyli muszę sobie wszystko dodać, tak? I podzielić przez to, ile tego jest. Jak jest sześć wyrazów, no to sześć równa się szesnaście. Mnożę sobie to razy sześć i otrzymuję, że a jeden plus a dwa plus a trzy plus a cztery plus a pięć plus a sześć równa się sześćdziesiąt plus trzydzieści sześć to mamy dziewięćdziesiąt sześć. I teraz tak, mamy wyliczyć a jeden. I tutaj skorzystamy z takiego wzoru ogólnego ciągu arytmetycznego. Wygląda on tak. Oczywiście to wszystko jest w tablicach maturalnych. A n równa się a jeden plus n minus jeden razy r. Jak to się ma w praktyce? Ano a jeden, a dwa to jest a jeden plus za n dajemy dwa minus jeden razy r, czyli jest to a jeden plus jeden razy r, czyli a jeden plus r. A trzy to się równa a jeden plus za n dajemy trzy. trzy minus jeden razy r. Widzicie? Bo tutaj to, to jest ta liczba, więc dwa to jest ta dwójka, trzy to jest ta trójka. I to się równa a jeden plus dwa, trzy minus jeden jest dwa razy r, tak? A cztery równa się a jeden plus cztery minus jeden razy r, czyli a jeden plus trzy r. A pięć. a jeden plus pięć minus jeden razy r równa się a jeden plus cztery r. A sześć to się równa a jeden plus sześć minus jeden razy r, a to się równa a jeden plus pięć r. Tak? I teraz Yy, za to wszystko podstawiamy to, co tu mamy. I teraz tak, czyli mam A jeden jest sobą, A dwa to było A jeden plus R, A trzy tu mamy. Ja to zaraz Wam pozaznaczam kolorami. A jeden plus trzy R plus A jeden plus cztery R plus A jeden plus pięć R. I dobra. I teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. I tak. A jeden to jest tu A jeden, tak? A dwa nasze to było tu i ono wyglądało tak. Czyli to jest to. A trzy to było A trzy i ono wygląda tak. A cztery i mogliśmy je zamienić na takie liczby. A pięć tu, A pięć tu i A pięć tu. I zamieniamy je na to. I A sześć, A sześć, A sześć. Tak? I to wszystko, teraz zgubiłam pióro, dobra, to jest. I to wszystko równa się dziewięćdziesiąt sześć. Tak? Bo tu mamy to. To. Tak? Widzicie to? Mam nadzieję, że się nie pogubiliście. I teraz tak, liczymy, ile jest A jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy sześć A jeden plus, liczymy teraz R. Raz, trzy, sześć, dziesięć, piętnaście. piętnaście R, dziewięćdziesiąt sześć. I teraz tak, przypominamy sobie treść zadania. I tu było powiedziane, że nasze R równa się minus cztery. Tu to zresztą też zapisałam. Czyli za to R mogę podstawić na minus cztery. Czyli co mam? sześć razy A jeden plus piętnaście razy minus cztery równa się dziewięćdziesiąt sześć. Dalej. Czyli mam sześć razy A jeden minus sześćdziesiąt równa się dziewięćdziesiąt sześć. Mhm. Czyli sześć A jeden równa się dziewięćdziesiąt sześć plus sześćdziesiąt, bo to przerzuciłam tu i jak przerzucam, to zmieniam znak. Czyli mam tak, sześć A jeden równa się sto pięćdziesiąt sześć, dzielę to przez sześć i otrzymuję, że A jeden równa się dwadzieścia sześć. Tak, czyli pierwszy wyraz równa się dwadzieścia sześć.
I tak, oblicz liczbę k, dla której A K równa się minus siedemdziesiąt osiem. I teraz popatrzcie. Znowu tutaj będę korzystać z tego wzoru, co przed sekundką. Mam na myśli z tego A N równa się a jeden plus n minus jeden razy r. Robię ten podpunkt B tu. I tu mam powiedziane coś takiego, że moje A K równa się minus siedemdziesiąt osiem. A wiem, że A K to się równa a jeden plus k minus jeden razy r. Tak? Czyli za to A K mogę podstawić to, tak? Bo to, no to jest to samo co to. Czyli mam a jeden plus k minus jeden razy r równa się minus siedemdziesiąt osiem. a jeden plus k minus jeden, a razy minus cztery równa się minus siedemdziesiąt osiem. I teraz tak, za a jeden, za a jeden to podstawiam tu, tak? Czyli dwadzieścia sześć plus minus cztery razy k to jest minus cztery k, minus jeden razy minus cztery jest plus cztery, równa się minus siedemdziesiąt osiem. Porządkuję to, co tu miało wszystko miejsce. I tak, najpierw dwadzieścia sześć plus cztery jest trzydzieści minus cztery k równa się minus siedemdziesiąt osiem. To przerzucam tu, gdzie jest minus cztery k równa się minus siedemdziesiąt osiem minus trzydzieści. Minus cztery k równa się minus sto osiem. Dzielę obustronnie przez minus cztery i otrzymuję, że k to się równa dwadzieścia siedem. Koniec. I teraz spójrzcie. Generalnie to zadanie to jest taka dla mnie trochę rzeźnia, jeśli chodzi o obliczenia, bo takie żmudne one są. Ale zauważcie, że w tym zadaniu korzystamy tylko i wyłącznie z jednego wzoru, tak? Tu to jest jeden i ten sam wzór, tak? I nic więcej. Podstawiamy do wzoru i wyliczamy. I wyliczamy, i wyliczamy, i wyliczamy. I jak macie pytania, piszcie.